Zapowiada się rok, jakich mało. Rekordowy budżet ponad 15 milionów złotych na inwestycje pozwoli zrealizować w gminie Chrząstowice wiele zadań. Przebudowy dróg gminnych, nowa kanalizacja czy termomodernizacja szkół. Lista zadań jest szeroka.
Pierwsza umowa, która została podpisana, to jest na dom dziennego pobytu dla seniorów. Ma być to zmodernizowany taki budynek śląski, w którym ma być generalny remont, czyli pozostają tylko ściany zewnętrzne, reszta wszystko będzie nowe. Mają pojawić się tam pomieszczenia właśnie dla seniorów, aby mogli też mieć taki malutki jakiś aneks kuchenny, również zaplecze sanitarne z dostępem dla niepełnosprawnych, również takie pomieszczenia wypoczynkowe, aby mogli też chwilę, że tak powiem, w zadumie pomyśleć o tym, co było, o co będzie. Mamy dwa kluby seniora właśnie i wychodzimy naprzeciw, aby też miały seniorzy i seniorki mieli swój taki kąt. Ten dom też będzie wyposażony w fotowoltaikę, ogrzewanie będzie też ekologiczne, dlatego że z tej woltaiki chcemy ogrzewanie zrobić elektryczne. Także myślę, że to będzie pomieszczenia na wysokim, wysokim poziomie.
W Falmirowicach w ramach trzeciego etapu inwestycji budowana ma być kanalizacja sanitarna. Wartość tego zadania to ponad 3 miliony 700 tysięcy złotych.
W styczniu zakończyliśmy roboty związane z budową sieci kanalizacyjnej w Dębiu. W ramach tego zadania zostało wybudowane około 6 km sieci kanalizacyjnych oraz 149 przyłączy do posesji prywatnych. W tym roku rozpoczną się prace związane z budową kanalizacji w Falmirowicach i będzie to przedostatnia miejscowość w gminie Chrząstowice, która wymaga budowy kanalizacji. Docelowo na tym etapie ma powstać ponad 2 km sieci kanalizacyjnej grawitacyjnej z ponad 50 przyłączami oraz ponad kilometr sieci kanalizacyjnej ciśnieniowej z ponad 30 przyłączami do posesji.
Kolejna taka inwestycja, która już też umowa jest podpisana i w przyszłym tygodniu ma wejść już firma budowlana, to jest przebudowa ulicy Olimpijczyków. Tu był jeden przetarg, to jest w ramach Polskiego Ładu, przetarg na ulicy Olimpijczyków, jak również przetarg w tym samym przetargu ulicy Wiejskiej w Niwkach.
W lutym rozpoczęto ocieplenie dachu budynku publicznego przedszkola oraz Gminnej Biblioteki Publicznej w Chrząstowicach. Zadanie polega na ociepleniu dachu oraz montażu instalacji odgromowej.
W zeszłym roku z naszego budżetu zostało sfinansowane ocieplenie, wymianę stolarki okiennej. W tej chwili jest umowa podpisana i firma również w przyszłym tygodniu ma wchodzić, czyli ocieplenie dachu tego przedszkola i biblioteki, która się mieści w tym samym budynku.
Także tutaj też myślimy, że na tym zaoszczędzimy. No nie ukrywam, że w tej chwili projektujemy wymianę ocieplenia tego budynku, dlatego że tam jeszcze jest piec węglowy. Projekt przewiduje właśnie ogrzewanie na pompę ciepła, czyli to już jest ogrzewanie bardzo ekologiczne.
Ważnymi zadaniami są także termomodernizacje gminnych szkół. Swoje oblicze zmieni placówka w Dębiu.
Na pewno szkoła zyska wizerunkowo, ale też oczywiście zaoszczędzimy na opale, inaczej będzie wyglądała z zewnątrz. Niedawno szkoła obchodziła 50-lecie. Nie obchodziliśmy go ze względu na pandemię. Myślę, że to wspaniale się złożyło, że akurat w tym momencie będzie termomodernizacja.
W tej chwili jak ogrzewacie budynek? Jak to wygląda?
Węglem.
Czy to jest...
Węglem mamy duży piec. Węglem jest to nieekonomiczne, ponieważ kiedy są ferie, kiedy dzieci nie ma, cała szkoła musi być ogrzewana, ponieważ mamy takie grzejniki, które niestety nie regulują dopływu ciepła.
Termomodernizację czeka w tym roku także szkoła podstawowa w Chrząstowicach.
Ważne jest, żeby to miejsce było przyjazne. Przyjazne dla dzieci, dla nauczycieli, bo jeżeli lubi się to miejsce, to i też nauka zupełnie jest inna. Każde działania inwestycyjne są potrzebne, z tego względu, że jeżeli nie idziemy naprzód, to znaczy, że się cofamy. A w tym momencie kwestia termomodernizacji budynku, który pamięta jeszcze czasy Hitlera, no jest wręcz konieczne. Dlatego też z każdym rokiem staramy się jakiekolwiek inwestycje dalsze realizować i ile jesteśmy w stanie zrobić tak zwanym własnym kosztem, to robimy. Natomiast tak duże inwestycje jak chociażby termomodernizacja całego budynku jest niezbędna.
Na samym początku, jak powiedziałem, tak ponad 15 milionów, to też dlatego, że otrzymaliśmy dofinansowania, czy to z Polskiego Ładu, czy też ze źródeł unijnych. To jakby nam się spięło, dlatego możemy tak inwestycyjnie ten rok, że tak powiem, rozpocząć i myślę, że to będzie się działo. A mamy jeszcze parę inwestycji, które byśmy chcieli rozpocząć, ale myślę, to jest jeszcze przyszłość, do pół roku się to rozstrzygnie, tak, czy będziemy jeszcze kolejne inwestycje wprowadzali do budżetu na ten rok.
Gmina planuje w tym roku także rozbudować ulicę Kotarską w Chrząstowicach. Będzie to modernizacja drogi gminnej wraz z budową ścieżki pieszo-rowerowej. Długość tej drogi to ponad 600 metrów. Zakończenie inwestycji planowane jest na pierwszą połowę 2023 roku.